Hej gracze C S dwa, z tej strony CSPolska i mam do was pytanie. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak sprawić, żeby wasza kolekcja skinów była bardziej wartościowa, nawet jeśli nie macie na to fortuny? W dzisiejszym filmie pokażę wam kilka trików, które pozwolą zwiększyć wartość waszych skinów w czasie i sprawić, że wasz ekwipunek będzie wyglądał świetnie, bez wydawania majątku. Chciałbym cię jeszcze zaprosić do sponsora filmu, który pomoże ci wymienić swoje skiny na inne, lepsze skórki.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Nie wszystkie skiny kosztują setki dolarów, ale to nie znaczy, że nie można na nich zarobić. Warto wybierać modele, które się cieszą popularnością wśród graczy, jak na przykład Glock osiemnaście Moonrise, M cztery A jeden S Night Terror czy Kałach czterdzieści siedem Slate. Te skiny często są w przystępnej cenie, a jeśli ich podaż spada, mogą podrożeć. Co fajne, warto wybierać skiny, które na pewno są grywalne, bo mało osób gra dual beretami, oczywiście jest tam jakiś ułamek, procent graczy, który gra, ale większość wybiera właśnie Glocka, Kałacha czy M K jako ich podstawowe skiny, jako ich podstawowe bronie w gierce. Warto wybierać te skiny, którymi gramy, a te drugie zostawiać po prostu właśnie na drugim planie. Niektóre skiny, jak A W P Atheris czy Desert Eagle Mecha Industries, zaczynały jako tanie opcje, a dziś kosztują dużo więcej niż na premierze. Warto śledzić trendy i wybierać skiny, które mają potencjał na wzrost. Stan techniczny skina ma ogromne znaczenie. Najlepiej inwestować w skiny w stanie Minimal Wear lub Factory New, bo ich cena zazwyczaj rośnie najszybciej. Jeśli jednak masz ograniczony budżet, możesz poszukać ciekawych skinów w stanie Field Tested. Nadal wyglądają dobrze, a ich cena często jest o wiele niższa. Na przykład M cztery A cztery The Emperor w Factory New kosztuje dużo więcej niż w wersji Field Tested, ale oba modele mogą zyskiwać na wartości, jeśli znajdziesz okazję w dobrym stanie, warto zastanowić się nad zakupem. Niektóre skiny wyglądają wyjątkowo ze względu na pattern. Na przykład Kałach czterdzieści siedem Case Hardened może mieć całość niebieską, a zwiększa to jego wartość. Tego typu detale sprawiają, że jeden skin może być warty kilka razy więcej niż inny egzemplarz tego samego modelu. Naklejki to również świetny sposób na podniesienie wartości skina, zwłaszcza stare, jak na przykład Katowice dwa czternaście, ale to wychodzi poza budżet większości widzów, ale taki Kraków dwa tysiące siedemnaście już jest bliżej, czy inne naklejki, które potrafią kosztować fortunę.
Nawet zwykłe, tańsze naklejki mogą też dodać skórce unikalnego charakteru i sprawić, że będzie bardziej atrakcyjna dla kupujących. Kluczem do zarabiania na skinach jest kupowanie w odpowiednim momencie. Najlepiej robić zakupy tuż po premierze nowej skrzynki lub po zakończeniu dużego turnieju, kiedy wielu graczy sprzedaje swoje skiny, żeby zdobyć szybki zysk. Też mówię o premierze nowej skrzynki, ale wtedy pamiętajcie, nie kupujcie z tej skrzynki, która wyszła, a właśnie z innych kolekcji, czy też po premierze operacji, też skiny zawsze tanieją. Na pewno trzymaj skina, nawet gdy zainteresowanie skinem rośnie, bo z czasem będzie on warty więcej. Znajdź odpowiedni moment i wykonaj odpowiedni call. Obserwowanie trendów i cierpliwość to klucz do sukcesu. Jeśli nie chcesz wydawać pieniędzy, możesz zdobywać skiny za darmo, grając w C S dwa i zdobywając dropy, które później możesz sprzedać. Często też zorganizowane są giveawaye na stronach społecznościowych, czy u streamerów, albo też na YouTubie. Warto śledzić takie wydarzenia, żeby zwiększyć swoją kolekcję bez większych kosztów. Na pewno na naszym kanale pojawi się w niedługim czasie konkurs na dość grube skiny, więc warto obserwować, warto zostawić suba z dzwoneczkiem. Wiem, że przypominam wam o tym często, ale dużo osób tego nie robi, a szykują się grube giveawaye, grube skiny na powrót kanału tak właściwie. Tak więc na pewno obserwuj po więcej. Pamiętaj, nie trzeba wydawać fortuny, żeby mieć wartościową kolekcję skinów C S dwa. Wystarczy trochę cierpliwości, znajomość rynku i wybór odpowiednich modeli. Mam nadzieję, że te porady Ci pomogły. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o skinach i ich wartości, czy też po prostu kolejnych odcinków, bo będzie wiele się działo, będę dużo mówił o C S dwa, a Ty na pewno musisz zostawić suba z dzwoneczkiem, a może w przyszłości nie przegapi się żaden konkurs. Tak więc dziękuję Ci za oglądanie, no i co? No i do następnego. Na razie!